Szanowni Państwo, zgodnie z informacją, którą zamieściliśmy kilka dni temu, zadaliśmy Pani Burmistrz kilka pytań od naszych internautów i właśnie w tej chwili na te pytania odpowie nowa burmistrz, Pani Bernarda Lewandowska.
Dzień dobry. Pytania, które spłynęły do mnie tutaj za pośrednictwem portalu. Pierwsze pytanie, burmistrz czy burmistrzyni? Zostawiam dowolność. Ja preferuję formę pani burmistrz. Natomiast kolejne pytanie, oczywiście pierwsze i zresztą spodziewałam się takiego pytania, chodzi o czyste powietrze. Rzeczywiście, mając problem z czystym powietrzem w Barlinku, spodziewamy się współpracy z firmą Hakon. Na tę chwilę jestem drugi dzień w pracy, w związku z tym jeszcze jako takie działania nie zostały podjęte. Planuję spotkania w ciągu 2 tygodni z właścicielem Hakonu, żeby wyjaśnić w zupełności, jakie starania zostaną podjęte ze strony firmy, aby ulżyć nam w tym cierpieniu, którego doznajemy wszyscy w całej gminie, tak? Więc to są na pewno temat Hakonu będzie kontynuowany i na pewno będziemy dążyli, ja będę dążyła do tego, żeby było świeże, czyste powietrze. Jeżeli chodzi o szpital, wczoraj na walnym zgromadzeniu wspólników przyjęłam rezygnację pani prezes szpitala z pełnienia funkcji prezesa zarządu. Na dzień jutrzejszy jest powołane kolejne spotkanie wspólników i walne zgromadzenie powoła pełniącego właściwie prezesa zarządu, który będzie już prowadził nasz szpital. Jest to osoba, która wcześniej pracowała jako prezes szpitala, więc jest zorientowana, wie jak pracować, wie co należy zrobić, w które miejsca zajrzeć, żeby było dobrze. I jestem przekonana, że będzie dobrze. Natomiast kolejne pytanie, czy będą poradnie specjalistyczne, okulistyczna, kardiologiczna. Tak, drodzy Państwo, zamierzamy pracować w tym kierunku, żeby nasz szpital spełniał nie tylko wymogi opieki, ale również, żeby były poradnie wszelkiego rodzaju, które są potrzebne. Program, czy zadbamy o, bo tak w skrócie patrzę, czy zadbamy o najmłodszych mieszkańców? Oczywiście, że tak, będziemy dążyli do tego, żeby byli lekarze pediatrzy, którzy będą się opiekowali naszymi najmłodszymi dziećmi, bo jak wiemy, na dzień dzisiejszy mamy tylko jedną panią pediatrę, która niestety nie jest w stanie zaopiekować się wszystkimi. Co pani burmistrz zamierza zrobić, aby ściągnąć do Barlinka przynajmniej 2 lekarzy? No właśnie po to będzie pan prezes szpitala, który będzie miał w swoim zakresie zadań spowodować, żeby u nas było lekarzy więcej niż 2. Dalej mamy pytanie, przepraszam.
Euroboisko, droga, PGK, Młodzi, Bezpieczeństwo, Platforma. W jaki sposób burmistrz chce poczynić kroki do zorganizowania zaplecza socjalnego przy Euroboisku i kiedy? Kiedy? Jak najszybciej. W jaki sposób będę rozmawiała z odpowiednimi pracownikami, którzy będą się tym zajmowali, natomiast ja będę pilnie śledziła i sprawdzała, jakie jest tempo postępu prac. Szansa na poprawę drogi przy ulicy Przemysłowej, wyjazd z Szosowej między Eneą, jak i wymianą nierównego chodnika przy drodze. Dla mnie temat nowy, oczywiście przekażę do referatu odpowiedniego, żeby tym się zająć. Mogę w następnym spotkaniu z Państwem odpowiedzieć. Mieszkańcy Lipowej i ulicy Bocznej pytają o przyszłość PGK-u. Kiedy zakład ten zostanie przeniesiony poza miasto czy gdziekolwiek indziej? Jego aktualna lokalizacja jest zła i co z tym terenem po przeniesieniu się PGK-u? Temat PGK-u, temat PSZOK-u jest mi znany. W tej chwili planuje się budowę PSZOK-u na ulicy Fabrycznej, przy wjeździe, przy tak zwanej obwodnicy. Moim zdaniem i zdaniem przynajmniej 800 mieszkańców, którzy podpisali protest odnośnie budowy tego PSZOK-u w tej lokalizacji, nie jest to dobra, szczęśliwa lokalizacja. Będę w najbliższym czasie na ten temat rozmawiała z prezesem i z pracownikami urzędu. I tak jak mówiłam, nie jest to szczęśliwa lokalizacja, w związku z tym będziemy zabiegali, żeby to przenieść w inne miejsce, natomiast również bazę Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej będziemy chcieli wyprowadzić za miasto w miejsce, gdzie nie będzie uciążliwa dla mieszkańców. Co dla młodych, aby zatrzymać ich w mieście? Wszystko. To, co spowoduje, że się ich zatrzyma. W konkretach muszę się spotkać z młodymi, żeby po prostu poznać ich oczekiwania. Czy zmieni się coś nowego, jeśli chodzi o bezpieczeństwo? To temat z pewnością dla pana komendanta policji. Temat do zapoznania się z sytuacją monitoringu, jak wygląda działanie tego monitoringu i temat na pewno na ten miesiąc jeszcze. Czy zostanie utworzona platforma do bezpośredniego kontaktu z panią burmistrz? Przyznam, że o platformie do tego typu kontaktu nie myślałam, ale zawsze zapraszam wszystkich do siebie. Moje drzwi są dla mieszkańców zawsze otwarte, nawet poza formalnymi godzinami urzędowania. I ostatnie pytanie od portalu, czy już teraz możemy umówić się na kolejne spotkanie, aby odpowiedzieć na kolejne pytania nurtujące mieszkańców gminy Barlinek? Tak, drodzy Państwo, możecie. Zapraszam. Kalendarze mam dwa i na pewno się znajdzie czas, żeby się umówić. Dziękuję bardzo.